Głos, usłyszałem ją, powiedziała patrz. Tak to on nazajutrz dróg, stoi dobry Bóg, rozkaże ci drogę.
Oczy otwórz.
Już pod koniec dnia widzę obraz twój. I nie wiem, co było dalej, czekaj.
Ta, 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 ta.
Widzę obraz twój yy, w
Twój.
Pustej.
pustej
Już.
Pójdź, pójdź.
szklance pomarańcze to dobytek.
A, cicho! W pustej szklance pomarańcze. To dobytek mój?
To jest.
Dobytek mój.
To dobytek mój.
Już
Już pod koniec dnia widzę obraz twój.
po, po pustej szklanki.
Misiu, ale otwórz oczy, bo będzie wtedy głos
A! Y,
Nie, ale Robert, ale coś w tym jest, bo ja też śpiewam
słyszymy.
w pustej szklance pomarańcze to dobytek mój.
takim głosem.
Już pod koniec dnia widzę y, szklanki dźwięk, to chyba sen.
Po pustej szklance.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała patrz. Tak to on nazajutrz dróg, stoi dobry Bóg, rozkaże ci drogę.
Trzeba mu dać jakie tabletki, żeby nie przechodził mutacji.
Już pod koniec dnia widzę obraz twój. Y, jak...
Dawaj refren sobie jeszcze raz.
Pustej szklance.
Nie! Tak?
Yy, pustej szklance pomarańcze.
Nie. Było już.
To już było.
Nie.
I, no, i refren prosimy za zakończenie. I jak anioł, no.
Jeszcze raz refren.
No dawaj.
Anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała patrz.
Jeszcze raz refren.
Tak to on nazajutrz dróg, stoi dobry Bóg, rozkaże ci drogę.
I jeszcze raz końcówkę. O.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała patrz. Tak to on nazajutrz dróg, stoi dobry Bóg, rozkaże ci drogę.
Ten tekst jest tak czy tak bez sensu.
No jest.
Anioła głos usłyszałem.
A tu nie, nie, nie!
Jej.
Brawo!
Ale jak się występuje przed to się przodem śpiewa, twarzą A to drugie to jak to?
Tak, ale coś wam powiem, że to śpiewanie...